Witam Cię serdecznie na naszym spotkaniu. Jeżeli tu jesteś, to już Ci gratuluję, ponieważ jesteś osobą otwartą i szukasz czegoś dla siebie. Ja nazywam się Marzenna Szaniawska i chcę pokazać Ci dzisiaj to, co mnie zainspirowało, to, co mi pomogło zmienić moje życie. Jak zarobić na nowym trendzie bez ryzyka. Pozwolisz, że udostępnię ekran, ponieważ przygotowałam prezentację, będzie mi troszeczkę łatwiej dzięki temu pokazać Tobie tutaj szczegóły, o co w tym wszystkim chodzi. I już zaczynam. Jak zarobić bez ryzyka, czyli sposób na dochodowe zajęcie. Kim w ogóle jestem? Na co dzień jeszcze jestem czynna zawodowo, pracuję od 6 do 14, więc to, co chcę Ci dzisiaj pokazać, to robię to po tej mojej podstawowej pracy. Jestem żoną, szczęśliwą mamą, babcią, pasjonatką życia. Tego życia mi ciągle mało i mało. Od 6 lat fascynuje mnie network marketing jako styl życia i możliwość realizacji swoich celów, ale również celów innych. MLM, bo o tym chcę Ci tutaj powiedzieć, czyli multilevel marketing, inaczej marketing sieciowy, network marketing to model biznesu i styl życia, dzięki któremu zarabiam, rozwijam się, pomagam i absolutnie nie ryzykuję. To, co mi, słuchaj, tutaj najbardziej pociągnęło do działania i to, co mi zaimponowało, to rozwijanie dochodu pasywnego. Musisz wiedzieć, że mamy dochód liniowy i dochód pasywny. Dochód liniowy to dochód, który kiedy masz, kiedy zarabiasz, wtedy, kiedy pracujesz, czyli dajesz lekcje, jesteś lektorem języka, dajesz różnego rodzaju usługi, no to wtedy zarabiasz. Jeżeli z jakiegoś powodu przestajesz pracować, nie masz po prostu pieniędzy. Także zarabiasz tylko wtedy, kiedy pracujesz. Natomiast dochód pasywny to jest taki dochód, kiedy zarabiasz nawet wtedy, kiedy śpisz. Tak my mamy takie powiedzmy nasze powiedzenie właśnie, że zarabiamy nawet wtedy, kiedy śpimy i to mi się najbardziej podoba, dlatego że ja tego doświadczyłam, będąc na wakacjach. Firma, z którą współpracuję, tak jak Ci mówię, od tej 6 do 14 nie zapłaciła mi pieniędzy, bo nie dałam dla niej żadnej swojej pracy, żadnej wartości. Natomiast firma MLM-owa zapłaciła mi, nawet jeżeli byłam na wakacjach i to mnie najbardziej się pociągnęło do działania, to mi się najbardziej spodobało. Dochód pasywny, że zarabiam nawet wtedy, kiedy nie pracuję.
Marketing sieciowy, taki system prokonsumencki, bo o tym mowa. Generujesz dochody poprzez rozwijanie społeczności i używasz sam produktów, których też inni używają. Ja polecam innym to, co sama stosuję. Marketing rekomendacyjny, marketing poprzez polecenie, jak zwał, tak zwał, ale chodzi o to, żeby właśnie skorzystać z tej możliwości polecania innym i żeby z tego czerpać dochody. Mówimy tutaj o produkcie wyjątkowym, produkcie fenomenalnym i właściwie nie byłoby mnie tutaj w tej firmie, gdyby nie produkt, mianowicie chodzi o CBD. CBD rozwiązuje większość problemów zdrowotnych ludzi. I do mojego męża, do nas przyszło CBD właśnie w tym momencie, kiedy najbardziej tego potrzebowaliśmy. Mój mąż dosyć ciężko chorował. Szukaliśmy sposobu na to, żeby poprawić jego zdrowie. I wówczas koleżanka mi po prostu powiedziała: słuchaj, jest taki produkt, obejrzyj, zobacz, jak on działa, być może twojemu mężowi pomoże. I rzeczywiście, słuchajcie, pomogło. W ciągu kilku dni on poczuł się po prostu lepiej. Ja wtedy w ogóle zdziwiłam się, no bo jestem biologiem, jestem mikrobiologiem, słuchajcie, znam działanie roślin, wiem jak to działa, że trzeba trochę cierpliwości, żeby zadziałało, a tutaj zadziałało to bardzo szybko i mówię, to jest coś fenomenalnego, coś niesamowitego i chcę się temu przyjrzeć. I co się okazuje? Okazuje, że CBD działa na bezsenność, na bóle, na stres, na depresję, na lęki, fobie, stany zapalne, Hashimoto, reumatoidalne zapalenie stawów, łuszczyca, atopowe zapalenie skóry, alergie, migreny, astma, borelioza, osteoporoza, padaczka, autyzm, trądzik, miażdżyca, cukrzyca, nadciśnienie, rwa kulszowa, nawet zespół Tourette'a i choroba Leśniowskiego Crohna. I dlatego mogę tak wielu osobom to polecać i wielu osobom pomagać. A dlaczego tak się dzieje? Ja wam bym mogła, słuchajcie, o tym produkcie mówić do rana, ponieważ jestem totalnie zafascynowana tym produktem i jestem już jako ekspert, doradca terapii konopnej, ale również prowadzę szkolenia i uczę innych na właśnie w tym kierunku, żeby byli również terapeutami i żeby mogli pomagać ludziom. Dlaczego to jest takie ważne? Bo CBD, czyli cannabidiol, to legalna, najważniejsza substancja aktywna konopi siewnych, która naśladuje naturalnie występujący w organizmie ssaków anandamid. My sami ten anandamid wydzielamy, ale w większości organizmów jest jego za mało i pojawiają się różnego rodzaju dolegliwości, schorzenia i nie najlepiej się czujemy. Więc okazuje się, że jeżeli zaczniemy to suplementować, to nagle nasze życie zupełnie się zmienia, nagle pewne procesy wracają do równowagi, no może nie tak nagle, ale jakby Zaczynamy się naprawiać i sami jesteśmy w stanie pewne rzeczy w naszym organizmie ponaprawiać. No dobra, a jak to ma się do biznesu? Czyli ile musisz zainwestować w ogóle, żeby rozpocząć swój biznes? Ja, słuchajcie, miałam już swoją działalność gospodarczą i powiem Wam, że lekko nie było, ani nie było kokosów z tego, ani w ogóle trudno mi było się znaleźć w ogóle w tej rzeczywistości. Powiem Wam, że większość firm w pierwszym roku właśnie upada, bo nie potrafi tego rozwinąć, bo nie dość, że kredyty, nie dość, że trzeba wynająć może jakieś biuro, może stworzyć jakiś produkt, może zatrudnić ludzi, magazyny i tak dalej, no to żeby to wszystko utrzymać, to jest niesamowity koszt. Natomiast tutaj firma nam proponuje inwestycje w swoje własne zdrowie, a jednocześnie możesz dzięki temu mieć możliwość wystartowania po swoje lepsze życie finansowe. Każdy z nas stosuje olejek CBD. U mnie ta przygoda się właśnie zaczęła w momencie, kiedy mój mąż zaczął stosować olejek CBD i zobaczyłam że niesamowite możliwości w tym i też zaczęłam rozwijać się finansowo. Więc każdy z nas jest użytkownikiem, a jednocześnie może również poprawić swoje życie finansowe. Dlaczego Sativa Life? Słuchajcie, ja długo szukałam firmy, z którą chciałabym naprawdę się na lata związać, żeby rozwinąć się, rozwinąć skrzydła i żeby móc pewnie po prostu kroczyć z tą firmą. Jest to polska firma, bez kapitału zagranicznego, bez kredytów, jest liderem pod względem jakości w branży CBD, ponad 50 tysięcy użytkowników niemal w 4 lata zdobyła, więc niesamowicie szybko się rozwijamy. Ma plan wynagrodzenia bardzo imponujący. Te wysokie zarobki już się pojawiają na samym początku. W Polsce dopiero 3-4% ludzi stosuje olejki CBD. I podczas gdy w Stanach na przykład to już jest 40% i powiem Wam, że to jest bardzo dobry moment, żeby wskoczyć w ten trend, bo właśnie teraz jest możliwość na samym początku, kiedy jeszcze nie mamy nasyconego rynku, rozwijać się w tym, a jednocześnie jest bardzo duże zainteresowanie olejkami CBD, o czym świadczy też mój zespół i obroty, które generujemy. Gotowe narzędzia pracy dają nam szybkość działania, szkolenia, warsztaty, które są absolutnie na najwyższym poziomie i masz dostęp do tego. I wracając do tego trendu, jak i tej branży konopnej, to właściwie cały czas są wzrosty, notuje się cały czas wzrosty. Roczna sprzedaż produktów z CBD ma na terenie Unii Europejskiej, w 2020 roku wyniosła ponad 10 miliardów euro, a przez kolejne 3 lata może wzrosnąć nawet do 13, do ponad 13 miliardów euro. To są niesamowite kwoty i cały czas ta tendencja wzrostowa jest. Polska już dziś może pochwalić się niemałym, bo 8% udziałem wartości rynku konopnego wśród krajów europejskich.
Potencjałem firmy są ludzie. To właściwie my tworzymy tą firmę, jesteśmy naprawdę różni, mamy różne wykształcenia, różne zawody, różne profesje mamy na co dzień, różny status społeczny, ale właściwie słuchajcie, łączy nas jedno. Łączy nas chęć zmiany życia, życia ponad przeciętnego i zrobienia czegoś więcej niż rutyna życiowa. No dobrze, no to ile można z nami zarobić? Już w pierwszym miesiącu można zarobić dzięki takiemu programowi motywacyjnemu, można odrobić inwestycje. Ta inwestycja to jest 300 zł, około 300 zł, bo tyle kosztuje olejek 10% CBD, który sobie po prostu kupujemy na start po to, żeby wzmocnić swój organizm, po to, żeby naprawić różne rzeczy w organizmie i to już daje nam możliwość zarabiania. I jeżeli my w ciągu 30 dni czterem osobom, tylko czterem osobom pokażemy, że jest taki produkt, że możesz poprawić swoje zdrowie, możemy wyjść naprzeciw potrzebom innym. Na pewno każdy z nas w swoim otoczeniu ma 4 osoby, którym chciałby pomóc i wzmocnić jego zdrowie, a może nawet i finanse i poprawić standard życiowy. To słuchaj, już możesz zarobić 500 zł, czyli odrabiasz tą inwestycję, bo o to chodziło, żeby Twój wkład, te 300 zł było jak najszybciej do odrobienia. Właśnie dzięki temu programowi, dzięki bonusowi Złota Czwórka. Jak to jest w kolejnych miesiącach? W kolejnych miesiącach, jeżeli zaprosisz do tego biznesu powiedzmy 4 osoby i każda z tych osób zacznie też 4 osobom polecać, to jest system duplikacji, inni robią dokładnie to samo, co ty, to tak naprawdę już możesz generować kilkaset złotych, wygenerować w drugim miesiącu. Będąc asystentem, czyli powtarzając to, co zrobiłeś w pierwszym miesiącu 4 osoby, to w drugim miesiącu też te 4 osoby możesz zaprosić, otrzymasz wtedy bonus za awans, to będzie 300 złotych, bo jesteś już asystentem potwierdzonym, ale też pojawia Ci się pierwsza linia Twojej struktury, Twoich klientów i już z tej struktury masz 240 zł. W drugim poziomie, no bo jeżeli ktoś zarekomenduje kolejnym osobom, to już jest dla Ciebie drugi poziom klientów czy też partnerów i też masz z tego pieniądze, bo firma aż 7 poziomów w dół Tobie płaci, więc dopiero tu jest drugi poziom, drugi miesiąc pojawia się, prawda, i już są kolejne pieniądze. I już w drugim miesiącu możesz zarobić 750 zł, zapraszając 4 osoby do swojego biznesu i pomagając im zrobić dokładnie to samo.
Wchodząc w ścieżkę szybkich awansów, bo właśnie na samym początku firma dała jak najwięcej pieniędzy po to, żeby podwójnie zapłacić, po to, żeby nam się ten biznes spodobał, żeby skorzystać z tych pieniędzy i zrobić jak najwięcej w drugim, w trzecim, czwartym, w piątym miesiącu, to możesz wejść w ścieżkę szybkich awansów i zostać szybkim liderem, który w swoim zespole ma najpierw 20 osób, a potem 40. Budujemy dwie nogi. Na tą chwilę nie jest to istotne, ale chodzi o to, żeby ta sieć się rozrastała, żeby twoi partnerzy robili dokładnie to samo. I zobacz, dostajesz bonus za awans, który wynosi 1600 zł, bo jesteś w szybkiej ścieżce kariery, dostajesz ten bonus podwójny, więc ta szybkość jest nagradzana i z pierwszego poziomu klientów masz 80 zł, z drugiego poziomu policzyłam tutaj na tym przykładzie 160 zł, pojawia ci się trzeci poziom, dostajesz kolejne pieniądze z trzeciego poziomu, no bo twoi klienci robią, polecają, kolejne osoby przyprowadzają i robi się sieć. To jest właśnie, zobacz, ta sieć klientów, ten multilevel marketing, te levely się powiększają. Trzeci poziom 210 zł i pojawia się prowizja binarna, czyli dodatkowa prowizja, kolejne 210 zł i już zobacz, w trzecim miesiącu możesz zarobić około 2000 zł, więc to już jest konkretny pieniądz. Te awanse, słuchajcie, są po to, żebyśmy my mogli cieszyć się bonusami. No tak zostały to stworzone, taki program motywacyjny, żeby kolejne pieniądze wskakiwały nam do raportu i tak jak za lidera płacone jest 800 zł, ale widziałaś na tym poprzednim slajdzie, że tam pokazywałam szybki lider 1600 zł, bo właśnie w podwojonym tempie, w szybkim tempie to przyszło, czyli 1600 zł. Za menadżera jest 1500 zł, ale jak się zrobi to szybko w trzecim miesiącu, to 3000 zł i te pieniądze są imponujące i ta szybkość jest tutaj nagradzana, a to są tylko dodatkowe pieniądze, bo nie mówimy o pieniędzy z obrotów, z prowizji bezpośredniej, z prowizji strukturalnej, to są tylko bonusy za awanse. Pojawiają się kolejne bonusy, których normalnie w pracy etatowej nie ma, mianowicie bonus samochodowy i bonus lifestyle. I to mi się bardzo podoba, bo już na poziomie menadżera, kiedy masz 100 osób w zespole, masz 750 zł dodatku do tego, żeby ci się żyło lepiej. Nieważne, czy ty masz samochód, czy nie masz samochodów, ten bonus samochodowy otrzymasz. Oczywiście możesz sobie okleić samochód, wtedy też dostajesz ten bonus, taka mała naklejka Sativa Life i możesz jeździć z tą naklejką i wtedy nawet są dodatkowe profity z tego. Jeszcze jest okres karencji, jeżeli ci się z jakiegoś powodu nie uda utrzymać tego statusu, ale mając status menadżera masz dodatkowe 750 zł. Będąc menadżerem regionalnym, który ma już 200 osób w zespole w danym miesiącu, które zrobiły zakupy, 100 na jednej stronie, 100 na drugiej stronie, czyli mamy 200 osób, to już jest 1100 zł. I tu pojawia się bonus lifestyle. Dodatkowy bonus, czyli tak naprawdę menadżer regionalny ma bonus samochodowy i bonus lifestyle, czyli 2200 zł co miesiąc ekstra do podstawowego raportu finansowego. To mi się podoba niesamowicie. To jest w ogóle motywujące. Tu się chce pracować właśnie, żeby mieć chociażby te bonusy. Ja Ci mówię o możliwościach zarabiania, ale chcę Ci powiedzieć, że jestem osobą, która te pieniądze zarobiła. Od samego początku. Ja w pierwszym miesiącu swojej pracy w 2 tygodnie zarobiłam ponad 1000 zł, w drugim miesiącu zarobiłam ponad 2000 zł, a w dziewiątym miesiącu swojej pracy z Sativą zarobiłam 22 000 zł. I to był grudzień, więc to było w ogóle fenomenalnie, fantastycznie zakończyłam rok. Więc rozmawiasz, widzisz kogoś, rozmawiasz z osobą, która te pieniądze doświadczyła, zarobiła i ja teraz uczę innych zarabiać. Nie jestem jedyna, która zarabia w tej firmie. Mama pracująca w domu w pierwszym miesiącu zarobiła 500 zł, w drugim ponad 1000, w trzecim ponad 2000 zł, więc jest to możliwe. Widzisz tutaj po lewej stronie mojego męża, który po długiej chorobie nie wrócił na etat i postanowił z nami tutaj się rozwijać. To są jego pierwsze pieniądze zarobione, kiedy został liderem. 1000 zł miał w planie swoim, w raporcie finansowym. Tutaj widzisz też Małgosię, Zosię, które też zarobiły swoje pierwsze pieniądze właśnie w pierwszych miesiącach, więc każdy może, jeżeli się zaangażuje. Natomiast jeżeli zaangażujesz się na maksa, na full, to jesteś w stanie zarobić dużo, dużo większe pieniądze i liderzy zarabiają już pięciocyfrowe cyfry, pięciocyfrowe liczby. To są nasze takie przysłowiowe, takie może takie symboliczne czeki. Oczywiście pieniądze, które mieliśmy wypłacone na nasze konta, więc my z tych pieniędzy skorzystaliśmy, ale chcę Ci pokazać, że są też takie możliwości, że dużo, dużo większe pieniądze. Jak ja tu w ogóle, słuchajcie, zaczęłam, dlaczego ten network marketing, bo nie przyszło to tak sobie, bez żadnej przyczyny. Ja szukałam sposobu na spłatę długów, ponieważ kredyty dobijały mnie i praca, i kiepski pracodawca, który też nie wypłacał mi pensji, więc szukałam czegoś, co da mi dodatkowy dochód, żeby jakieś było zajęcie bez ryzyka, inwestycji. Nie było szans w ogóle, żeby zainwestować, no bo właściwie nie było co, a też nie mogłam narażać rodziny na ryzyko straty. Szukałam stabilnego źródła dochodu i tak naprawdę rozpaczliwie Pragnęłam lepszego życia i właściwie zaczęłam ten biznes na kanapie koło męża w domu, a właściwie teraz go mogę robić wszędzie. Tu mnie widzisz na zdjęciu nad basenem na Krecie, na moim wymarzonym wyjeździe, gdzie po prostu no, rozwijałam się, uczyłam się i też odpoczywałam, ale też mogłam sobie chwilę popracować raniutko, cichutko, zajrzeć w swojego laptopa, bo tu mam gotowe narzędzia pracy, mam wsparcie liderów, szkolenia, back office, właściwie wszystko, co potrzeba mieć, to mam albo w komórce, albo w laptopie, wszędzie tam, gdzie internet, to ja mogę pracować. Ja tak patrzę na ludzi, na to, co się dzieje i widzę ten schemat życia, który w większości z nas ma. Coraz mniej mamy czasu dla siebie, zaniedbujemy zdrowie, mamy za mało pieniędzy, za dużo pracujemy, w ogóle nie mamy czasu na pasję, na rodzinę, na życie i absolutnie jakby nie mamy tej swobody i rozporządzania swoim czasem i swoimi pieniędzmi i przyjemnościami. Takie życie zupełnie mi nie odpowiadało, dlatego szukałam zupełnie czegoś innego, dlatego że chcę pracować mniej, zarabiać więcej i mieć więcej wolnego czasu, no bo w życiu chodzi o życie po prostu, żeby z tego życia korzystać. Nie wiem, co Ciebie zmotywuje do działania. Być może tak jak ja, żeby właśnie pozbyć się tych długów, żeby odczuć tą wolność finansową, żeby tych ogonów nie było z tyłu. Być może chcesz się pożegnać z pracodawcą i powiedzieć cześć, cześć, ja już idę na własne warunki. Być może chcesz rozwijać swoje pasje, mieć więcej czasu dla siebie, dla rodziny, na podróże, a może tak jak ja chcesz mieć lepszą emeryturę, niesamowite przygody na emeryturze, zamiast siedzieć w domu i właściwie zastanawiać się, na co tą emeryturę wydać i być takim sfrustrowanym, to po prostu korzystać z tego życia, bo pieniądze dadzą Ci taką wolność właśnie korzystania, podróżowania i cieszenia się tym życiem. Także no, nie wiem, co Ciebie zainspiruje. Być może to, co Ci tu pokazałam, to właśnie pociągnie Ciebie do tego, żeby rozwijać swoje własne cele i budować swoje wymarzone życie. Tak naprawdę, nawet jeżeli nie wiesz, od czego zacząć, to w ogóle to jest w tym momencie nieważne. Możesz zapomnieć o wszystkich powodach, dla których się nie uda. Znajdź tylko jeden powód, dla którego się powiedzie, a my już Ci wskażemy tą drogę, od czego zacząć, poprowadzimy Ciebie za rękę i w ten system nauczymy Ciebie wszystkiego po to, żebyś zaczął się rozwijać i po to, żebyś odnosił pierwsze sukcesy. Strach zabija więcej marzeń niż jakakolwiek porażka. Dlatego Mam nadzieję, że po dzisiejszej prezentacji zgłosisz się do osoby, która Ci wysłała ten link, ten materiał, po to, żeby się umówić na porozmawianie, po to, żeby poznać szczegóły od tego, jak zacząć, co zrobić, żeby zacząć budować swoją przyszłość. Bo jeżeli dzisiaj nic nie zrobisz z tym, to zastanów się, co będzie za rok, za dwa, za pięć, za 10 lat, gdzie będziesz, co będziesz robić, czy to życie będzie takie, jakie chcesz wieść, czy to, co robisz dziś, przybliży Ciebie do życia, o jakim tak naprawdę marzysz. Odpowiedz sobie na to pytanie. Trzymam za Ciebie kciuki, za Twoje dobre decyzje. Powodzenia!